Mi chiamo Jolanta Kaufhold, insegno l'italiano nel centro linguistico della nostra università.
This is Ada, the best English teacher.
Thank you. And this is my colleague, Irena.
Hej, jag heter Anna Kalwasińska och jag är lärare i svenska på Uniwersytetet i Gdańsku.
Hello, my name is Iwona Musielska. I'm teacher of English at Centrum Języków Obcych.
My name is Alina Swebodzka. I'm director of the Foreign Languages Center of the University of Gdańsk. Można śmiało powiedzieć, że jesteśmy krwioobiegiem uczelni. Nasi pracownicy, nauczyciele różnych języków obcych, angielskiego, francuskiego, niemieckiego, włoskiego, hiszpańskiego, polskiego dla obcokrajowców, uczą na wszystkich wydziałach od Gdańska przez Sopot aż po Gdynię różnych języków obcych. Prowadzimy kursy ogólnego języka i języka specjalistycznego.
Nie żyjemy tutaj na bezludnej wyspie i otoczeni całymi tymi centrami finansowymi. Zdajemy sobie sprawę, że ci studenci pójdą tam, z drugiej strony ulicy na przykład do pracy.
Zajmuję się m.in. współpracą między Centrum Języków Obcych a Fundacją Rozwoju Uniwersytetu Gdańskiego. Ta współpraca głównie polega na organizowaniu komercyjnych kursów językowych.
Na pewno warto wybrać kursy z Fundacji Rozwoju Uniwersytetu Gdańskiego, bo one są prowadzone przez fachowców. To są wszystko lektorzy od nas z Centrum Języków Obcych, czyli ludzie z doświadczeniem, z odpowiednim wykształceniem i z nastawieniem bardzo entuzjastycznym do tego, żeby uczyć.
Kompetencje naszych lektorów są wzbogacane na bieżąco. Są to szkolenia podnoszące różne kompetencje językowe, ale również takie umiejętności, które są dla nas wyzwaniem, czyli nowe technologie, e-learning, możliwość korzystania z tych technologii na zajęciach.
I chociaż specyfika naszej pracy powoduje, że często pracujemy w ciągu roku w rozproszeniu, to jednak poprzez różnego rodzaju wydarzenia, wspólne działania, wspólne projekty staramy się w jak największym stopniu integrować naszą społeczność.
Nie dość, że zajęcia ze studentami są fajne, to jeszcze po prostu jest to wsparcie z zewnątrz od strony tutaj kierownictwa i współpracujących koleżanek, kolegów, administracja też super pomaga, także naprawdę to jest dobre miejsce pracy po prostu.
Studenci są świetni tak naprawdę. Często chcą się bardzo rozwijać i szukają różnych sposobów, żeby gdzieś ten angielski jeszcze dodatkowo poszerzać swoją wiedzę. No i też potrzebują tego języka, wydaje mi się. Potrzebują do pracy, do podróżowania, do jakichś...
Do codziennych kontaktów.
Siły i entuzjazmu nie byłoby bez wspaniałych studentów. I to im życzę, żeby z ochotą przychodzili na każde zajęcia, żeby motywowali nas, motywowali także nas, nauczycieli akademickich, do jeszcze lepszej pracy.
Takie motywowanie nas, nauczycieli, to pewna autonomia uczenia się studentów. To ich czasami trudne pytania, na które my, nauczyciele akademiccy, lektorzy języków obcych, chcielibyśmy jak najpełniej i satysfakcjonująco odpowiadać.
Studenci są też wspaniałą inspiracją, mają wiele zainteresowań, którymi się chętnie dzielą i korzysta na tym cała grupa, ale także lektor prowadzący zajęcia. Także uczenie innych to cały czas wyzwania i nieustanne uczenie się.
Być może nie ma idealnych nauczycieli, być może nie ma idealnych studentów, ale to właśnie to spotkanie można uczynić najbardziej idealnym i najbardziej wartościowym dla obu stron. I tego sobie i nam wszystkim życzę.